W układzie współrzędnych zaznaczono kąt alfa. Jedno z ramion kąta alfa przechodzi przez punkt P o współrzędnych -4, 3. My musimy obliczyć, ile jest równy kosinus kąta alfa. W tablicach maturalnych mamy podane gotowe wzory na sinus, cosinus i tangens kąta zaznaczonego w początku układu współrzędnych, podczas gdy jedno z ramion kąta jest półprostą przechodzącą przez dany punkt. Są konkretne wzory na to i my teraz sobie przypomnimy te wzory. Przy okazji pokażę, jak można je sobie łatwo przypomnieć, gdy nie mamy dostępu do tablic, jak sobie je łatwo wyprowadzić. Wystarczy, że w tym celu narysujemy sobie układ współrzędnych i w tym układzie współrzędnych zaznaczymy kąt alfa podobny do tego, tylko że w pierwszej ćwiartce. Tą półprostą narysujemy sobie właśnie tutaj w pierwszej ćwiartce i kąt alfa zaznaczymy w tym miejscu. Niech to będzie nasze alfa i niech ten kąt, to ramię tego kąta przechodzi przez punkt, no powiedzmy też niech to będzie punkt P, o jakichś współrzędnych x, y. No i zadanie jest takie, żeby wyrazić za pomocą tych współrzędnych x, y sinus, cosinus i tangens kąta alfa. Jak to zrobić? Zaznaczmy sobie może w ogóle na początku, że ten punkt P tu wycina nam taki trójkąt prostokątny. O, kąt prosty jest w tym miejscu. Tutaj mamy oczywiście współrzędną x-ową i długość tego odcinka, tej przyprostokątnej, tego trójkąta prostokątnego jest równa x, ponieważ jest to odległość od 0 do x. Tak samo długość tej pionowej przyprostokątnej jest równa y, ponieważ ta współrzędna punktu P jest równa y, no i długość odcinka od 0 do y jest równa właśnie y. No i teraz, skoro mamy długość tej przyprostokątnej i tej przyprostokątnej danej za pomocą x i y, to możemy sobie obliczyć przeciwprostokątną, może ją w skrócie oznaczę tutaj literką r. No i wzór na r jest taki, że z twierdzenia Pitagorasa mamy, że r kwadrat równa się x kwadrat plus y kwadrat, suma kwadratów przyprostokątnych w tym trójkącie prostokątnym, zatem r jest równe pierwiastek z x kwadrat plus y kwadrat. Zatem gdy znamy współrzędne punktu P, tak jak ma to miejsce w tym miejscu, to długość tego odcinka możemy policzyć właśnie z takiego wzoru, no, który wynika bezpośrednio z twierdzenia Pitagorasa. Znamy x, znamy y, znamy r, czyli z tego trójkąta prostokątnego, z takich podstawowych definicji na sinus, cosinus i tangens, możemy sobie wypisać wzory właśnie na te funkcje trygonometryczne. Tak też sinus kąta alfa to będzie stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta alfa, czyli y, do przeciwprostokątnej, czyli r, zatem sinus alfa równa się y przez r, cosinus alfa to się równa przyprostokątna przy kącie, czyli x, do przeciwprostokątnej, czyli do r, no i tangens kąta alfa to się równa stosunek przyprostokątnych na początku ta naprzeciwko kąta, czyli y, do drugiej przyprostokątnej, czyli do x. No i to są wzory, które sobie wyprowadziliśmy, które mamy również dane w tablicach maturalnych, które wystarczy zastosować bezpośrednio do przypadku podanego w tym zadaniu i dla punktu P o danych współrzędnych po prostu podstawić w miejsce x, y, no i r jeszcze oczywiście wcześniej będziemy musieli sobie obliczyć z tego wzoru, bądź też stwierdzenia Pitagorasa, no i otrzymamy, ile jest równy nasz szukany cosinus alfa. Policzmy może sobie najpierw tego r. R w naszym przypadku równa się pierwiastek z minus 4 do kwadratu, czyli 16, plus 3 do kwadratu, czyli plus 9, zatem r to się równa pierwiastek z 25, czyli r równa się 5. Czyli tutaj mamy długość 5. No i teraz możemy bezpośrednio skorzystać ze wzoru na cosinus kąta alfa. Cosinus alfa równa się x przez r, r jest równe 5, x w naszym przypadku jest równy minus 4, y 3, y nie będziemy potrzebowali, korzystamy tylko ze współrzędnej x-owej i długości tego odcinka, no i zapisujemy wprost ze wzoru, że cosinus kąta alfa równa się x przez r, czyli minus 4 podzielić na 5, czyli możemy napisać, że to się równa minus 4 piąte. No i to jest odpowiedź do tego zadania, czyli prawidłowa jest odpowiedź B.